Witam serdecznie w czytaniu dla wodnika na marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Proszę Państwa, korzystam z nowej talii. Mam nadzieję, że się Państwu spodoba. Jest to taka bardziej współczesna, takie obrazki są niebajkowe, <laughs> nie takie jak z bajki rysunkowej, tylko, tylko bardziej realistyczne. No dobrze. Wodnik w marcu. Jeszcze oświetlenie poprawimy. Wy w tym miesiącu. Król monet. Kim jest król monet? Król monet to jest ktoś, kto ma doświadczenie, głównie jeżeli chodzi o kwestie materialne, finansowe, kwestie majątkowe, wszystko co związane z materią, z takim osadzeniem, z takim twardym staniem na ziemi. Jest to również osoba, która zgromadziła już na przestrzeni swojego życia, zgromadziła już jakieś dobra. Mówię tutaj typowo o dobrach materialnych. Chociaż jeżeli chodzi o monety, te karty również pokazują nie tylko zarabianie, ale również uczenie się. To, to jest tak naprawdę, to jest tak naprawdę największy nasz skarb, bo jeżeli mamy wiedzę, tego nam nikt nie zabierze. Pieniądze możemy stracić, majątki ludzie tracili, już nie takie historie yy, na świecie się działy. Natomiast ten majątek w postaci naszej wiedzy, czyli tego, czego się nauczyliśmy, jest, no jest naszym dobrem tak naprawdę do końca życia. Yy, czyli to jest wasza energia osoby doświadczonej, osoby, która zna i swoją pozycję, i swoją moc, bo wie, że umie zgromadzić coś, jak również ma yy, pewne, ma środki do dyspozycji i może nimi dysponować, tak? To nie jest osoba, która, mm, to znaczy osoby w ogóle spod, spod znaku monet są dosyć takie, yy, jakby trzymają bardzo pieniądze dla siebie, są oszczędne, nazwijmy to oszczędne. Yy, oczywiście w skrajnościach yy, każda karta ma swoje skrajności, no to jest skąpstwo, tak? Natomiast tutaj nie o to chodzi. To jest osoba, która może zarządzać pieniędzmi. Czyli tak, to jest osoba, która na przykład w rodzinie zajmuje się trzymaniem kasy, ale też y, może oznaczać ta karta kontakt w tym roku z bankiem, w tym nie w roku, tylko w tym miesiącu, przepraszam, z bankiem, kontakt y, z pracodawcą na temat pożyczki, kontakt, y, nie wiem, z notariuszem w kwestii przepisania, kupna, sprzedaży nieruchomości. Tego typu sprawy. Co Wam może pomagać lub przeszkadzać?
Dziewiątka buław. E, tu jest pewne zatrzymanie. Proszę zobaczyć, że te osoby są w drodze, tak, w podróży samochodem, ale tutaj coś ich zatrzymało. Y, albo tutaj się coś dzieje na drodze, tak wygląda, jakaś blokada. Proszę Państwa, to jest dla ich bezpieczeństwa oczywiście, żeby oni się zatrzymali, bo coś tam się dzieje. Natomiast proszę pamiętać, że bezpieczeństwo często oznacza ograniczenie, ograniczenie, czyli na przykład nie możemy wjechać na czerwonym świetle na skrzyżowanie, bo to jest dla naszego bezpieczeństwa, ale nas ogranicza, bo nie możemy sobie jechać tak jak chcemy, tak? Coś za coś. Wszystko ma swoją cenę. Czyli tutaj, jeżeli by to dotyczyło kwestii finansowych, no to właśnie, to tutaj są takie sytuacje, że prawdopodobnie, żeby coś zabezpieczyć, musimy jakieś ustąpić troszeczkę, ze, odstąpić troszeczkę swojej wolności, tak bym powiedziała. Nie wiem, przychodzi mi teraz na myśl sytuacja, że ktoś, yy, komuś zostaje przepisany yy, dom babci, ale ta osoba, yy, dopóki babcia żyje, ma się tą babcią opiekować, zapewniać jej yy, zakupy, wozić ją do lekarza. No to, to jest na takiej zasadzie się odbywa, tak? Czyli coś za coś. Mamy jakby już coś, coś dostajemy, ale kosztem naszej wolności, bo wiemy, że nie wyjedziemy na dwa tygodnie sobie na wycieczkę, bo wiemy, że my mamy tam obowiązki, tak? Tego typu sytuacji. Co jest podstawą takiej sytuacji? I tu jest karta śmierci. Tak prawdę powiedziawszy, to dla niektórych mi się od razu skojarzyło, że rzeczywiście to mogą być sprawy majątkowe po, po jakichś zmarłych członkach rodziny, czyli jakieś testamenty, takie kwestie. Natomiast to będzie dla części z Państwa, a karta śmierci oznacza również wielką zmianę. Więc jeżeli mamy być już na pozycji króla monet, no to naprawdę już jest świadome, świadoma praca, świadome może budowanie swojego kapitału, swojego potencjału, swojej firmy na przykład. I wynika to z tego, że dojrzeliśmy do tego. Ponieważ karta śmierci to jest dojrzałość do zmiany, gotowość na tą zmianę, gotowość przyjęcia innej perspektywy, gotowość zmiany formy, zmiany formy, no tu jest forma życia, bo ta osoba się w tego motyla zamienia na karcie śmierci, tak? Z takiej poczwarki w motyla. Natomiast w naszym tutaj przełożeniu, <laughs> powiedzmy ludzkim, ziemskim, jest to kwestia tego, że my zmieniamy, każda zmiana zaczyna się w głowie. Czyli do czegoś trzeba dojrzeć, trzeba być gotowym w ogóle na tą zmianę. Co już za wami, co przechodzi do przeszłości?
No i teraz tak, co Was mogło tutaj pokierować? Te karty są bardzo, bardzo duchowe. I karta śmierci, i karta kapłanki, która mi się pokazała. Otóż kapłanka to jest pewne olśnienie, oświecenie, które wynika z tego, że intuicja nam coś podpowiedziała. Może nawet olśnienie to jest, to jest nawet określenie, które, bo to niby coś nagle się wydarzyło, ale nie. To nie jest tak, że coś jest nagłe, chociaż i takie sytuacje pewnie są, że trzeba jakąś okazję wykorzystać i intuicja nam mówi, idź tam. Albo się okazuje, poszedłem tam i na przykład, yy, wracając do tego przykładu, który nie wiem, no tak mi akurat przyszedł do głowy, może akurat dla kogoś z Państwa będzie taki przykład, że ktoś pomyślał tak, odwiedzę dzisiaj tą babcię, a babcia sobie mówi, babcia sobie myśli tak, no dobrze, ja, mnie to już dużo życia, jak to te babcie mówią, tak? Mnie to już dużo życia nie zostało, przepiszę ten dom temu wnukowi, który pierwszy do mnie przyjdzie. I nas intuicja prowadzi, tak? I ona tak, ty to wnusiu jesteś najlepszy z wszystkich, bo ty o babci pamiętasz, tak? Wiecie, o co chodzi? Różne, różne y, ludźmi kierują różne impulsy. To też może być impuls, to może być intuicja, coś, co my nie umiemy wytłumaczyć racjonalnie. Ale ja dzisiaj nie miałam iść do babci, tak naprawdę byłem z kumplami, umówiony do kina, ale tak, ten się rozchorował, ten wyjechał, w zasadzie nie mam co, dobra, idę do babci, bo nudno, nudno w popołudnie. Takie historie. To jest intuicja, która nas gdzieś zaprowadziła do jakiejś sytuacji związanej z finansami. Teraz co macie w głowie? Plany, o czym wiecie? Ha, ale was coś martwi, coś was bardzo martwi. No, no, zresztą ta karta z kartą bezsenności to jest pięknie pokazane. No osoba jest w łóżku, ale spać nie może, bo siedzi, myśli, myśli, myśli. Te myśli, czyli te miecze ją atakują. Proszę Państwa, to jest oczywiście wasza energia. Wy wiecie o tym, że miecze to, to wasza energia. No i oczywiście co? Yy, Państwo pamię... <laughs> Znaczy pamiętacie. <laughs> Ja pamiętam, że rok temu wrzuciłam pierwsze, pierwsze filmy, właśnie mija rok, proszę Państwa, no, ale to oddzielny będzie filmik na ten temat. I pamiętam od tamtego roku, że wodniki miały cały czas pod górkę. Te miecze się pokazywały nie jako, no bo, bo wodnik to wasza energia, widocznie coś tam jest, że, ta, że ten intelekt ciągle pracuje, pracuje i nie można spokojnie spać. Więc czymś się prawdopodobnie zamartwiacie. O czymś bardzo dużo myślicie. Raczej to jest zamartwianie się, bo gdyby to było tylko myślenie, to ta osoba nie trzymałaby rąk, yy, twarzy w, w dłońmi zakrytej, tak? Po prostu to, no to jest taka pozycja, która wskazuje, że to jednak jest zmartwienie. Proszę Państwa, bezsenność może być z dwóch powodów. Albo z powodu wielkiej ekscytacji, albo z powodu wielkiego zmartwienia, tak? Czyli albo nie śpimy z radości, nas tak roznosi, albo się zamartwiamy. No tu wygląda, że, że tu jest jakieś zmartwienie. Nie musi wcale dotyczyć tego. Co w najbliższej przyszłości? Trójka monet. Kwestie umów związanych z finansami jak najbardziej. Czyli jeszcze raz, pracodawca, czyli nowa umowa o pracę, podwyżka, awans, notariusz, kupno, sprzedaż domu, kredyt, spłacanie kredytu, refinansowanie, nie wiem, <laughs> przewalutowanie, wszystko te, te sprawy. Karta trójki monet jest kartą ugody, ust-, ustaleń, umowy, podpisów, kontraktów, aktów notarialnych, <laughs> prawnych i tak dalej. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Karta piątki wielkich arkan, czyli karta papieża. Proszę Państwa, a bardzo tutaj się mi pokazuje, o, to pasuje do mojej opowieści. Bardzo mi się tu pokazuje wielopokoleniowość. Poza tym, że ta karta ma jeszcze inne, inne znaczenie, to karta papieża mówi o wielopokoleniowości. Czyż to nie pasuje do przepisywania majątku, do spadków, darowizn, yy, czego jeszcze, testamentów i tak dalej. To pasuje. Natomiast to jest wasze nastawienie. Wasze nastawienie jest takie, że rodzina jest ważna, że pokolenia, właśnie to, że z pokolenia na pokolenie coś tam się dzieje, że właśnie przechodzą majątki, że no, no tak to jest ustalone. To jest dla Was bardzo ważne. Druga sprawa jest natomiast inna. Proszę pamiętać, że karta, inaczej, karta papieża mówi również o pewnym zamknięciu się. W związku właśnie z tym, z tradycją, z tym, że po prostu słuchamy, że babcia mówi dziecko, ale tak nie można i my, mimo że babcia ma dziewięćdziesiąt lat, a wy macie dwadzieścia pięć, to dalej, ale bo babcia tak powiedziała, tylko że babcia żyła w innych czasach i to oczywiście rodzina jest ważna, szacunek się babci należy i w ogóle pokoleniom starszym, dzięki którym jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, to w ogóle nie ulega żadnej wątpliwości. Natomiast poglądy się już trochę zmieniły, świat się trochę zmienił i to może nas blokować, że my się trzymamy właśnie tego, że, że y, na przykład y, ktoś od nas oczekuje, y, że będziemy co niedziela na obiedzie u tej cioci, czy tam u tej mamy naszej i tak dalej, a my już tego nie chcemy. My już nie chcemy tak aż tradycyjnie, że po prostu nam, y, nas brzuch boli na myśl, czy, czy po prostu samą, że mamy gdzieś tam iść, odwiedzić, odwiedzić y, mamę, męża, ponieważ ona jest przyzwyczajona i taka jest tradycja, ale mnie się już odechciało tej tradycji, ja właśnie w niedzielę wolę iść na spacer albo wyjechać sobie nad jezioro, tak? Więc to może być w dwie strony działać. To fajnie, że mamy te pokolenia, ale, ale musimy szanować zarówno my, ich poglądy, ich czasy, ich doświadczenie, jak i oni to, że my już jesteśmy dalej, tak? Ja mówię oni, ale tak naprawdę ja też już jestem pokoleniem, gdzie też już mam dziecko, <laughs> więc, więc to trochę tak zabrzmiało, tak? Musimy też dawać sobie tą przestrzeń, a to jest ograniczające. Teraz co w waszym otoczeniu się będzie działo? No as monet, zdecydowanie. Tutaj jest dla was okazja na, no okazja na kasę. No jakby tokolwiek nie rozumieć, to przecież wiadomo, co, wiemy, co rozumiemy przez kasę. Majątek, praca, zarobki. Jak najbardziej. To tutaj się wszystko pokazało. Wasze nadzieje bądź obawy.
No, karta głupca. No i teraz tak. Jeżeli to jest nadzieja, to macie nadzieję na nową drogę, nową szansę, bo głupiec to jest jakieś ruszenie w nową drogę. Ale tu może być obawa, bo wy tej drogi nie znacie. Wy nie wiecie, co was czeka. Wy nie wiecie, czy jak podpiszecie tą ugodę z, z tą babcią, to, to czy to po prostu was czasem nie... Czy was nie zaślepia czasem ta, yy, ta perspektywa posiadania i czy to się opłaci. Dlaczego? A proszę spojrzeć. Ta osoba idzie w ciemno. Ona nie wie, co ją czeka. Ona nie wie właściwie, co będzie za następnym krokiem. Nic nie wie. Możecie się obawiać tego, że nie wiecie, w co wchodzicie tak naprawdę. Bo tak jak powiedziałam, to jest wszystko fajne, ale ograniczające, tak? Mówię, coś za coś, wszystko ma swoją cenę. Nie, nie, niech nikt nigdy nie wierzy z Państwa, że coś dostajemy za darmo. Nie. Nie ma tak. Wszystko ma swoją cenę. Wszystko. I potencjalny wynik lub rada. Rycerz mieczy. Hmm, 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 hmm. To też jest wasza energia. No i teraz tak. Różnie to może znaczyć. Albo będziecie wyrywni w tej sprawie i po prostu będziecie po trupach do celu po swoje szli. A karta mówi, żebyś tak mocno nie wyrywać, bo przy czym to to jest wasze. No po prostu ja też tak, tak teraz powiedziałam, jakbym chciała, żeby po prostu, żeby kot nie miauczał. To jest wasze. Więc jeżeli wy w takim stylu o wszystko zabiegacie lub uważacie, że tak w życiu trzeba, że tak musicie, to może być męczące w pewnym momencie i dla was, i dla otoczenia, od razu mówię. Bo już chyba kiedyś tłumaczyłam, nie wiem, czy akurat przy Państwa horoskopie, jacy są ci rycerze, tak? Jak oni wszyscy wszystko robią. I ten rycerz jest najbardziej wyrywny i to jest taki rycerz, który jak pędzi na tym koniu, to po prostu głowy spadają, nieważne czyje. Po prostu on ma miecz wystawiony i tam jest po trupach, po trupach do celu. Więc y, myślę, że takiego czegoś nikt nie chce. Natomiast no, ta karta wyszła i, i zaleca troszeczkę takiego opanowania, uspokojenia się, żeby po prostu iść do celu, ale nie tak, żeby potem zastanawiać się, co ja narobiłem. Dobrze, dopytamy teraz o niektóre karty tutaj. Dobrze, dopytamy, o co chodzi. Rzeczywiście chodzi o pieniądze, bo już na spodzie mamy dziewiątkę monet. Chodzi o pieniądze, chodzi o majątek, chodzi o dobre samopoczucie, chodzi o, yy, o takie bogactwo. Dobra, zobaczymy, co oznacza ta karta w centrum. Oczywiście pewnie dla każdego coś innego, natomiast no zobaczmy.
Magik. Wy naprawdę możecie tutaj coś fajnego wyczarować w tym miesiącu, jeżeli chodzi o materię. Zdecydowanie. As, początek. Magik, też jedynka, też początek. Tutaj są duże możliwości. Macie duże możliwości po swojej stronie. Co Wam podpowiedziała intuicja? O co tu chodzi? Bo to z czegoś wynika. Dzisiejsza sytuacja z czegoś wynika. No myśleliście dużo, rzeczywiście dużo, dużo. I, i coś, coś przyszło, coś przyszło. Po prostu coś przyszło. Tylko że teraz to już jest za dużo myślenia, bo ósemka już jest wystarczająco ciężka, jeżeli chodzi o myślenie. Ale ta dziewiątka to już nie daje Wam spać. Czyli już trzeba, już trzeba wystopować. Już, już wymyśliliście. Już więcej tutaj nie ma co myśleć. Dlaczego dziewiątka buław jest? Która, tak jak powiedziałam, to jest płacenie ceny za coś. Dziewiątka kielichów. No proszę Państwa, to jest, dziewiątka kielichów to jest samozadowolenie i egoizm trochę. Taki zdrowy egoizm. Ja nie mówię, że to jest, ktoś jest egoistą. No to jest zadowolenie z siebie i z bycia ze sobą i wcale niczego nam nie potrzeba do szczęścia. Jeszcze raz powtarzam, to jest cena za coś, tak? Czyli być może właśnie ograniczenie naszej tej wolności, o której wspomniałam. No, kto słucha od początku, to wie, co ja mam na myśli w sensie ograniczenia wolności. Więc zdecydowanie taka tutaj sytuacja może być, którą wcześniej, wcześniej opisałam. Karta śmierci. Co oznacza karta śmierci? Yy, wiecie Państwo, nie wiem, ilu osób to będzie dotyczyć. Proszę, jeżeli Państwo macie chęć, napisać mi. To naprawdę dla niektórych może oznaczać, że to jest spadek, bo to jest coś, co jest związane z kimś, kto odszedł. Naprawdę. Z kimś, kto naprawdę odszedł. Taka sytuacja. Dobrze. Zapytajmy, jaki wydźwięk dla Was akurat ma karta papieża? Karta, ta karta też mówi o słuchaniu autorytetów, o słuchaniu wyroczni, takiej nie w, na zasadzie karty, nie, nie. Yy, o słuchaniu kogoś, kogo traktuje się jak wyrocznie. Ojciec powiedział, nieważne czy ma rację, tak ma być. Ta karta też mówi o tym, że słuchamy rad kogoś, kto jest właśnie starszy, bardziej doświadczony. No zobaczmy, co to dla Was będzie oznaczać. To jest raczej dobre nastawienie. I ta, ta cała sytuacja, w której jesteście, nie wynika z jakiejś, z czegoś takiego, co mogłoby Was, yy, nie wiem, jakoś blokować, tylko raczej w dobrym kierunku to idzie. Czyli jakby rola rodziny, tej pokoleniowości, tych pokoleń, tego, że coś zyskujemy dzięki temu, że ktoś wcześniej to wypracował, jest tutaj dla Was yy, na, bardzo na korzyść.
A, okej. As monet. No rycerz monet, absolutnie tutaj jest, no pieniężnie jest, pieniężnie jest, na bogato. Dobrze, teraz karta głupca, tak jak powiedziałam, to jest fajne, bo to jest początek. Idziemy w coś na pewniaka, ale tu nie idziemy na pewniaka, bo tu idziemy w ciemno. I o ile zwykle kar- na karcie głupca ta, ta postać jest przedstawiona jako taka wesolutka, która idzie i się cieszy i w ogóle nie, nie bierze pod uwagę żadnej porażki, o ile ta naprawdę widać, że szuka drogi po omacku i nie wie. I nie wie, możecie się tutaj czuć tacy właśnie trochę, jakbyście nie wiedzieli, jaką drogą iść. E, wasza ta obawa, bo to będzie jednak obawa, was może troszeczkę przyhamować w niektórych sprawach i raczej będzie wam podpowiadała, żeby zaczekać na coś, niż iść tak w ciemno. Bo trójka buław mówi o tym, że czekamy. Yy, właśnie. Nie iść w ciemno, nie iść po omacku i nie po prostu, tak jak powiedziałam wcześniej, po trupach jak ten rycerz, tylko raczej poczekać. To co to znaczy? Rycerz monet jest takim powolnym rycerzem. To jest też czekanie, czyli raczej zwolnić i tak jak powiedziałam, to raczej będzie, nadużywam słowa raczej w ciągu ostatniej pół minuty, to będzie ten rycerz, który, którego raczej potraktuje, o, no, no, jako radę, niż jako wyrocznie, że tak będziecie się zachowywać. Zobaczmy, czy uda Wam się zapanować. <laughs> No, karta się powtórzyła, ona od razu była na spodzie. Proszę Państwa, w dziewiątce monet my jesteśmy tak zadowoleni z siebie, że naprawdę nie potrzeba tutaj pędzić. Wy już widzicie, macie perspektywę, że tu się fajnie coś układa dla Was. Jakaś sytuacja, która Wam pozwoli poprawić swoją sytuację finansową, się nadarzyła, nadarza. Proszę to wykorzystać na spokojnie. Raczej w tempie rycerza monet niż... Nie no, po prostu ja... No, no nie no, muszę sobie przerwę zrobić. <laughs> Raczej. Niż w tempie rycerza mieczy, który de facto jest waszą kartą, tak? No ale idzie, idzie coś, co po prostu będzie pewnym wzbogaceniem rzeczywiście takim, które odczuwalnym, namacalnym, tak? Fizycznym. Dobrze, rada dla Was na marzec. Czwórka kielichów. Nie dać się ponieść emocjom.
Trochę dystansować się od pewnych rzeczy. To też pozwoli zachować spokój w po-, na, na pozycji rycerza mieczy i, i trochę w, y, bardziej być y, w, y, w energii rycerza monet, który jest wolniejszy, nawet zbyt wolny, jak powiedziałabym, ale jakby tutaj nie jest zalecany ten pośpiech. Nie, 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 nie. To jest mądrze, trzeba to rozegrać i raczej się nie dać ponieść emocjom, ale takiego trochę dystansu złapać, żeby was, no, nie poniosło, tak jak tego tutaj rycerza. Proszę Państwa, yy, dziękuję za wysłuchanie, życzę dobrego miesiąca. Przepraszam że za nadużywanie słowa raczej i dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.